Od świąt Bożego Narodzenia w gminie Zgierz spłonęły doszczętnie cztery domy. Mieszkańcom nic się nie stało, ale ogień zniszczył dobytek całego ich życia. Cezary Adamski sprawdzał, jak radzą sobie pogorzelcy z Rosanowa i Woli Branickiej.
Państwu Pilarskim z Rosanowa gospodarstwo spaliło się 28 grudnia. Dzięki wsparciu sąsiadów, prywatnych firm i instytucji, które zorganizował sołtys wsi, rodzinie udało się rozpocząć odbudowę domu.
Ja już jestem z natury takim społecznikiem, że na krzywdę ludzką, a to było wielkie nieszczęście, to trzeba pomóc, żeby ci ludzie z powrotem mieli to normalne życie, wrócili jak najszybciej do normalnego życia, do normalnych warunków.
Co weekend przyjeżdżają nasi przyjaciele, matko, ja się wzruszam, żeby pomagać, żeby w sobotę i w niedzielę tutaj z nami deski przebierać, takie, które będzie można wykorzystać przy budowie.
W dużo gorszej sytuacji są państwo Lisowie z Woli Branickiej, których dom spalił się, bo wybuchła instalacja grzewcza. Władze gminy wsparły pogorzelców finansowo i dały mieszkanie zastępcze. Ofiarnością wykazali się także sąsiedzi i mieszkańcy okolicznych wsi, którzy podarowali im ubrania, środki czystości i sprzęty domowe.
Mamy dużą motywację, dużo chęci i naprawdę chcielibyśmy się jeszcze w tym roku tutaj wprowadzić na zimę i wrócić, bo emocjonalnie jesteśmy bardzo związani z tym miejscem.
Rodzina chciałaby jak najprędzej rozebrać to, co zostało po spalonym domu i zacząć budowę nowego. Problem w tym, że państwo Lisowie zarabiają niewiele i nie stać ich na taką inwestycję.
Zwracam się również do ludzi, którzy mają jakiś ciężki sprzęt, koparki, duże samochody, żeby pomóc im uprzątnąć to gruzowisko, żeby mogli ruszyć z jakimiś pracami budowlanymi w jak najszybszym czasie, żeby mogli już wrócić na swoje.
Wszystkich, którzy mogą pomóc rodzinie w odbudowie spalonego domu, prosimy o kontakt z sołtysem Woli Branickiej. Numer telefonu 512 310 212.